Hej, hej! Dzień dobry. Ja jestem Magda i bardzo serdecznie witam Was w moim Wiedźmim Lesie. Na Instagramie jakiś czas temu dałam Wam ankietę z pytaniem, jaki film chcielibyście zobaczyć i bezsprzecznie wygrało ogarnianie pudło. Natomiast nie wiem, na ile dzisiaj go ogarniemy, a na ile go przejrzymy i wyjmiemy tylko to, co trzeba, dlatego że nadal się waham co do tego, czy nie chcę tam zostawić części begonii, żeby rosły sobie na stałe, bo wyglądają w sumie w tym pudle najlepiej, bo mam też ich odpowiedniki w doniczkach i pokrój jest zupełnie inny. Tu się muszę zastanowić, natomiast to, co będziemy mogli wyjąć, a część rzeczy muszę wyjąć, bo na przykład muszę komuś oddać którąś roślinę, to sobie to wyjmiemy. Dodatkowo w dniu dzisiejszym chciałabym Wam pokazać kolejną wymiankę z Basią, już klasycznie, zawsze na wiosnę ją robimy, to już chyba trzeci rok z rzędu, kiedy nam się udało to zrobić. Wcześniejsze filmy z wymianki z Basią oczywiście znajdziecie na moim kanale, natomiast ja pokrótce Wam pokażę, jakie piękności mi przyszły. Oczywiście poza czterema roślinami dostałam jeszcze dwie przepiękne podpórki, które już zdobią moje hoje w sypialni i dwa dzieła Basi. Ja uwielbiam Basi twórczość i muszę Wam przyznać, że jestem w trakcie kończenia remontu w mojej sypialni i twórczość Basi odgrywa w nim bardzo dużą rolę, co możecie zobaczyć na przebitkach w tym momencie. Są zostawione puste miejsca na środku, właśnie te dwa obrazy tam dojdą i dodatkowo na środku jeszcze będzie jakby bukiet z, ze sprasowanych kwiatów z mojego bukietu ślubnego w ramie, ale jeszcze nie zamówiłam sobie ramy, która by mnie satysfakcjonowała wyglądowo i byłaby z podwójnego szkła. Ale nieistotne, teraz nie o tym. I spójrzcie, Basia jakby czytała mi w myślach i dostałam dokładnie te dwie wielkości, które mi brakuje, żeby było symetrycznie. <laughs> Przepiękny paw z listem z tyłu i przepiękne tulipany. Będzie to wyglądać obłędnie, tylko nie mam ramek, więc muszę podjechać do Ikei, bo w Ikei kupowałam tam te ramki, żeby się zgadzało i przykleję sobie, żeby było symetrycznie. Dodatkowo na środku, tak jak mówiłam, będzie bukiet i myślę, że jeszcze jakieś zdjęcia sobie z Patrykiem wywołamy na dwa boki, żeby tam powrzucać, może nawet ślubne albo z sesji ślubnej. To by nie był taki głupi pomysł. Oprócz tego wymieniliśmy się na cztery rośliny. Ja Basie wysłałam Philodendrona Charonie, Hoję Villozy Caodang, mm, Hoję Russell i coś jeszcze. Czekajcie, już zerknę co jeszcze. Chyba jeszcze jakąś hoję, mm, ale nie dam sobie za to ręki uciąć. I hoję Timur jeszcze wysłałam do Basi. Tak. A Basia mi odesłała trzy hoje i jednego antka, tak właściwie nasionko, żebym sobie mogła podhodować. Ale zanim Wam je pokażę, chciałabym jeszcze powiedzieć, że dawno nie było u mnie na kanale Q and A i zbliża się, zbliżam się powoli do ośmiu tysięcy subskrybentów, więc jeżeli chcielibyście zobaczyć takie Q and A, które chciałabym nagrać, To jak najbardziej zostawiajcie w komentarzach pod tym filmem pytania, na które chcielibyście, żebym odpowiedziała. Jeżeli uzbiera się fajna pula pytań, to jak najbardziej będę w stanie nagrać taki film i na te pytania odpowiedzieć. Co będę robić w trakcie nagrywania? Nie wiem, czy będę myła liście, czy będę coś przesadzała. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast myślę, że taki Q and A będzie fajną formą, bo dawno nie było. Ja w ogóle chyba robiłam dopiero dwa albo trzy na kanale, a kanał mam już trzeci rok? Trzeci rok już mam kanał? A nie drugi? No nieistotne. Ileś tam mam. Trzeci już leci. W dwa tysiące dwudziestym go założyłam. No, długo już tu jestem. <laughs> Kto by się spodziewał. Czas naprawdę szybko płynie. Dobra, nasionko mojego anturium to jest Anthurium crystallinum Dark papillilaminum. Pomieszane, tam widzicie na środku nasionko, one sobie siedzi w mchu i to pudełeczko jest schowane dodatkowo w tym pudle, któremu ostatnio włączyłam matę grzewczą znowu, ale o pudle to za chwilę. I dalej mamy trzy przepiękne hoje, które na razie siedzą sobie w wodzie, żeby puściły zaczątki korzeni, później je przerzucę do keramzytu, bo też w momencie, w którym przyszło, nie miałam czasu, żeby je od razu włożyć do keramzytu, bo byłam w trakcie remontu. Ale tak, trzecia już moja erythrina w kolekcji, Erythrina Kedah Peak. Nowy liść o przepięknej kolorystyce, dorosły liść, również przepiękna kolorystyka, bardzo ładny, o, tu się zaczepiło coś, bardzo ładny, y, ładnie mi utrzymuje turgor siedząc w wodzie, więc bardzo fajnie. Jestem zakochana w tym nowym liściu, no spójrzcie. Złoto. Dalej mamy hoję Denisi. Mhm. I na koniec hoja Limonika. W ogóle ja nie wiem, czy ja już nie przekroczyłam stu hoi, bo ja się gdzieś zgubiłam w obliczeniach. Ja ogólnie ostatnio byłam zszokowana, bo policzyłam rośliny w sypialni, było ich chyba sto sześćdziesiąt pięć. W samej sypialni. A ja do niedawna miałam ogólnie sto sześćdziesiąt pięć roślin. Więc chyba czas po prostu uaktualnić obliczenia, zobaczyć, co mam, czego nie mam, ile mam hoi i tak dalej i sobie pouzupełniać listy, które mam, żebym potem się nie pogubiła, co mam. Dlatego, że do tej pory zawsze było tak, że ja pamiętałam dokładnie, jaką mam hoję. Ktoś mi rzucił nazwą, to ja mówiłam, tak, to mam, rośnie tu i tu, stoi tu i tu, wygląda tak i tak w tym momencie, ma tyle i tyle liści. Natomiast y, teraz y, mam tak dużo innych rzeczy na głowie i tak rzadko opowiadam o wszystkich hojach po kolei, że niektóre nazwy wyleciały mi z głowy i czasami jak stoję nad tą hoją, to muszę tak kilka minut przystać i się dobrze zastanowić, jaka była nazwa tej hoi, dlatego że ja nie mam większości roślin z nazwami. Teraz <laughs> Marysia stwierdziła, że jak ja mam takie dziury w mózgu i nie pamiętam, jak się dana hoja nazywa, to wszystkie hoje, które ona mi przywozi, przywozi mi z fiszką. Dzięki Bogu, bo jeżeli to nie jest hoja, którą ja znalazłam i kupiłam od kogoś i się napatrzyłam na to zdjęcie i, na, i pamiętam, że ją kupiłam, Łatwiej mi wtedy skojarzyć nazwę, natomiast jeżeli Marysia mi przywozi kilka hoi naraz i ja nawet, wiecie, nie miałam takiego momentu, że się dużo myślałam nad tym, czy ta hoja już doszła, czy już jest z nią wszystko w porządku, czy to, czy tamto, to te nazwy przy rzadkim używaniu dosyć szybko wypadają mi z głowy. Więc dobrze, że Marysia stwierdziła, że ona nie będzie ufać mojej pamięci i w tym przypadku zrobi mi fiszki i te fiszki ratują mi życie. Swoją drogą muszę chyba uaktualnić film dotyczący mojej kolekcji hoi, ale szczerze Wam powiem, że to by było w wielu częściach, bo tych hoi jest strasznie dużo, a jak wszyscy wiemy, ja się zawsze rozgaduję o jakiejś roślinie i to potem wszystko trwa. Na przykład teraz gadam już siedem minut, a jeszcze nawet nie <laughs> przeszliśmy do pudła, więc przejdźmy do pudła. Spójrzcie, co się tutaj w ogóle dzieje. Czy Wy to widzicie? Tu są begonie, które ja tutaj kiedyś sadziłam w ramach backupu, bo się zastanawiałam, czy mi przeżyją wszystkie i nie przeżyły, jak zaczęłam przesadzać rośliny. Są tutaj hoje, które nie wiem, begonie, przepraszam, które nie wiem, skąd tu się w ogóle wzięły. Więc przejdźmy może po kolei. Begonia darthvaderiana, która została zasłonięta innymi begoniami tak bardzo, że jej wyłysiały dolne liście, niestety. Ale to nic, jest cały czas przyrost. Tutaj mam trzy rośliny w środku, tylko muszę zrobić troszeczkę więcej miejsca tutaj, żeby one mogły się mieścić, te begonie. Bo jak widzicie, begonia darthvaderiana jak czegoś dotyka, to jej liście się tak rozwadniają. Tutaj u dołu się właśnie to wydarzyło. Ale to nic, trzy pędy są, one zaczną bardzo ładnie rosnąć. Tutaj możecie zauważyć nowy liść. Przepiękny. Zastanawiam się nad tym, czy by nie zrobić z nią tak, że jedną sadzonkę sobie wyjmę do doniczki na regał i zasłonię taką kopułką szklaną i obsadzę dookoła, obłożę dookoła mchem sphagnum. Jeszcze się nad tym zastanawiam. Jest to kusząca wizja. Zobaczę, czy się ziści, czy nie. Zastanowię się nad tym. Dobra, co my tu mamy dalej? Mamy tutaj begonię bipinatifidę, którą ja kiedyś kupiłam i która mi umarła po kupieniu. Ja nie wiem, czy ja włożyłam tutaj chyba kiedyś jej fragment. Spójrzcie, jaki to jest w ogóle olbrzym. Ja Wam podniosę kamerkę na chwilę. Przecież to jest kawał rośliny. Zrobię zdjęcie na Insta i dodam, że nagrywam w końcu o pudle. Myślę, że zrobię z nią tak, że wyjm-, przytnę ją sobie w połowie, dół zostawię, górę sobie ukorzenię i spróbuję ją zobaczyć, jak się będzie zachowywać na regale. No ale spójrzcie. Jest perfekcja, czysta perfekcja. Dobra, co tu dalej mamy z takich rzeczy, które mogę wyjąć? Tu coś było, ale się zmyło i nic już nie ma. Tu coś sobie żyło, ale nie żyje. Nie pamiętam co, ja nie pamiętam, kiedy ja ostatnio zaglądałam do tego pudła, tak szczerze. Tutaj dalej e, mamy subpinatę, którą właśnie muszę zanieść koleżance z pracy, więc muszę się <laughs> dzisiaj do niej dostać. Dalej mamy Peru, którą sprzedałam, już jej nie mam, e, a okazało się, że jednak mam tutaj. Co tu jeszcze mamy? Tu jest batik, którego też już nie mam. Tu jest Black Velvet, który mam. Dwie sadzonki, ale niepotrzebna mi trzecia, więc też wyjmę i gdzieś wydam. Tu jest laniata, dużo laniaty. Laniaty <laughs> można, można spróbować to wszystko stąd wyjąć.
Boże, tu jest więcej Black Velvet i więcej Peru. Tu jest Sisemore. Nie wiem, czy pamiętacie, jak Wam mówiłam, że mi się zapyliła i były nasionka. Wrzuciłam je tutaj i jak widać część wykiełkowała. Tu nie wiem, co jest. Chyba też Sisemore rośnie. Tu jest w ogóle jakiś liść hoi, który się ukorzenił. To chyba jest, odłamała mi się kiedyś Nicholsonie. Po prostu. Obok dalej Sisemore. Ile mam tych Sisemore? Oh, myślałam, że zabiłam swoje Forgetti, ale ono tutaj jest. Hm. Więc mam Anthurium Forgetti. E, tutaj jest y, Variabile, ale Variabile mam też w moim ala akwarium i ono tam cały czas kwitnie. Tutaj też cały czas kwitnie, natomiast to Variabile się strasznie panoszy i ja muszę coś z nim zrobić. Co dalej mamy? Tu mamy Begonia Gingramsensis Varbella. Mam ją, stoi teraz w akwarium. Chloristicta Dark Form mamy. Ja myślałam, że ja Chloristicta Dark Form nie mam, bo mi ususzyłam ją, bo stała na macie grzewczej w witrynie, a zapomniałam ją podlać. Co tutaj jeszcze jest? Tu coś umarło. Hmm. Aha, to liść begonii jakiś, to trzeba wyrzucić. To, powiem Wam tak, to jest chyba Azlani, dlatego że ja dzisiaj chciałam znaleźć moją Azlani i znalazłam tylko yy, keramzyt, w którym ona powinna stać i jej tam nie było. Nie było też śladu po tym, żeby bulwa zgniła, więc stwierdziłam, że może ja ją przełożyłam do pudła, tylko o tym nie pamiętam. I tak by było. Tak na to wygląda. Mam nadzieję, że to jest Azlani, a nie jakaś kolejna Black Velvet. Ja sobie ją wyjmę i ja sobie ją włożę do mchu, ale w osobnym szkle, żebym ja jej znowu nie zgubiła. O, co tutaj dalej mamy? Serratipetale mamy begonie, proszę bardzo. Tutaj. Też myśl, ususzyłam sobie, bo też stała na macie grzewczej. Dokładnie ta sama historia. Chloroneurę. Chloroneurę mamy, proszę bardzo. Te begonie tutaj to jest jakiś szał. Ja naprawdę muszę coś z tym zrobić, żeby tutaj było miejsce. Może ja powinnam te begonie jakoś inaczej ogarnąć? Ja nie wiem. Nie mam pomysłu na nie, naprawdę. Dobra, zacznijmy sobie może od tego, że ja muszę wyjąć moją subpinatę, żeby zanieść dzisiaj Dorotce. O, proszę, subpinata wyszła bardzo ładnie, bez większych problemów. System korzeniowy jest ładny. Zaraz ją wrzucimy do ziemi i zaniesiemy Dorotce. Niech jej rośnie. Ja mam mateczkę, więc easy. Mamy subpinatę. Dalej, co by było dobrze jeszcze stąd wyjąć? Te moje Black Velvety. Ho! Black Velvet nie wyjmę, bo podnosi się z nim cały mech. Czyli wyjmę ją dopiero jak będę chciała wyjąć wszystko, czyli nie za szybko. Co jeszcze bym mogła wyjąć? Mogłabym wyjąć Syngonium Batik. Baticzka bym sobie mogła wyjąć. Czy batik też jest zrośnięty z całą resztą rzeczy?
Ups, tu się trochę podnosi, ale to wychodzi. Urwałam mu trochę korzeni, ale myślę, że to nic. Syngonia są niezniszczalne. Nie wiem, co on tam w ogóle robi. Kiedy ja go tam wrzuciłam? Spójrzcie. Co w tym pudle się w ogóle dzieje? O, Peru. Mogę wyjąć w całości. To są pędy Peru, które się nie zdążyły ukorzenić jeszcze. O, tu ruszyło. Coś z tym Peru, jak widzicie, tu nowy liść idzie. Trzeba oczyścić. O, tu przypadkiem wyłamałam liść, zdarza się. Się tak gołoci to wszystko. Dobra, tu damy to i w ten sposób będziemy miejsc, mieli miejsce na to, żeby tego Darth Vaderiana wsadzić tak, żeby inne na nim nie leżały i żeby mógł sobie, o proszę bardzo, na spokojnie rosnąć. I tak sobie będzie mój Darth Vader. Teraz tak, a nie, najpierw sobie oczyścimy korzenie tej Peru. Teraz tak, Darth Vaderek, proszę bardzo. Yy, to puste coś wsadzę, bo mi się przyda na coś innego. I jeszcze odłożymy sobie Pinnatifide. Hop. I na ten moment to był koniec ogarniania. Myślę, że nic więcej stąd już nie wyszarpię. Laniata stąd nie wyjdzie. Muszę się zastanowić, co zrobić z begoniami i wtedy będę mogła zdecydować, czy je wyciągam i się wszystkiego pozbywam, czy walczymy. Dobra, pokażę Wam jeszcze z bliska, jak to tutaj wygląda z ruchem kamerki i będziemy kończyć. Tu macie tą chloristictę Dark Form, o której Wam mówiłam. Przepiękna begonia. Hmm. Black Velvet. Darth Vaderek. Variabile. Bipinatifida, no cudo, cudo. Serratipetala. Tutaj. I dużo innych rzeczy. Nigramsensis Barbella. Tam gdzieś jest Chloroneura. Cudownie. Pudło nadal wygląda jak pobojowisko, ale pozbyłam się z niego kilku rzeczy. To zawsze trochę więcej oddechu. Dobra, wracam na miejsce i będzie ładnie rosło. Na dzisiaj to było wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Bardzo Wam dziękuję. Przypominam o zostawieniu pytań i odpowiedzi na dole w komentarzach do mojego filmu z Q and A. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Jak tylko przyjdą mi pelargonie, nagram film o pelargoniach. Mam już w planach dwa kolejne filmy. Jeden będzie, kiedy zakwitną róże, drugi, kiedy przyjdą pelargonie i sobie już obsadzę cały balkon, bo na ten moment mam już tak właściwie wszystkie rośliny na balkonie. Tylko że pelargonie zamówiłam jeszcze w kwietniu. Mamy dzisiaj siedemnastego maja i pelargonii jak nie było, tak nie ma i nadal nie zostały wysłane.
Więc nie wiem, kiedy przyjdą. Natomiast przyszły mi wczoraj szałwie i bodziszki. Je wsadzę do, koń-, do skrzyń, już będę miała wypełnione skrzynie. E, I powoli, powoli robi się pięknie. Rozkwitła mi już królowa Jadwiga i powoli kwitnie kocimiętka Prussian Blue. Więc możecie zobaczyć, jak to wygląda tutaj na zdjęciach, a więcej kontaktu balkonowego dostaniecie, jak mi albo przyjdą pelargonie, albo zakwitną róże. Bo stwierdziłam, że nie będę robiła tak jak w poprzednim roku, że robiłam przeglądy comiesięczne, bo to nie do końca spełniało swoją rolę i też przyciągało mniej widzów. Jak robię tematycznie, to to troszeczkę lepiej wychodzi w kategorii takiej, że dociera do większej ilości osób i Wam też się częściej wyświetla i chętniej w niego klikacie, więc jak najbardziej przejdę do takiej formy. Dajcie też znać, czy chcecie film o tym, że zakwitły powojniki. Powojników mam cztery i jak zakwitną, to też Wam mogę pokazać. Dobra, do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, pa!